Cześć, witajcie w Mekski Ty. W dzisiejszym odcinku zagramy w Pet Legends 2. Powrócił simulator ten. Pamiętacie Pet Legends? Jak nie, no to trudno, bo a jak w ogóle nie graliście, to trudno też, bo tamten tryb był dosyć popularnym trybem. Nawet niektórzy woleli grać w Pet Simulator. Kody, no to woleli grać w Pet Legends od Pet Simulator niektórzy. Powiem tak. A, tak o. Tutaj mamy dostęp do wszystkich maszyn i innych takich rzeczy, które mnie nie interesują. Tutaj mamy jajka, Pet Collection, za rangę. No, a tutaj coiny zbieramy. I tak o. To będzie nowa seria. No, przepraszam, że nie znowu tych filmów, ale mnie, wiecie, nie ma czasu kiedy. <clears throat> Jakbym miał czas, to bym wrzucił, a ja jutro, nie wiem kiedy, wrzucę RCX-a, bo wyszedł nowy update, który jest ok update'em, bo już wiem, co to jest update, mogę powiedzieć, że to jest nazwa update'u, sezon 7 wyszedł i jest Axolotl World. A to w tą grę mogę kupić jakieś Game Passy, ale pewnie nie kupię. Będę grał w sobie free to play w tą grę, żeby nie było, że we wszystkie gry gram z Robuxami ostatnio. No w sumie ostatnio gram z Robuxami większość gier. <clears throat> Więc no. Będziesz spytać, skąd mam dwa pety, bo w poprzednich podejściach już otwierałem jedno jajko. Tego mamy Spawn World zwykły i mamy chyba jeszcze jeden world, chociaż nie wiem. Ale ten tryb w końcu wrócił. On był super. No, kiedyś nagrałem wam jeden film, kiedyś wam nagrałem z Pet Legends lub parę, ale musiałem go usunąć. Pewnie parę razy go widzieliście, ale albo nie, ale musiałem go usunąć.
Niestety musiałem go usunąć, a wtedy był event zimowy w Pet Legends, więc no. A teraz muszę potwierać te jajka, żeby mieć lepsze pety. O, rare. Ile ma ten rare? 8. No to okej. Equip best. Coś mi... Okej, to jest super. To jest super, bo można klikać na pety i nie trzeba klikać tego klik i equip. Dobra. Tutaj żadnej maszyny. A nie, jest maszyna. Rzućmy tu pety. Jeszcze jeden. A settingsy są settingsy? Są trady w następnym update'cie. Ale jest. A za gemy i muszę mieć 6 takich samych petów. Czyli już są takie... A, procenty. No okej, procenty są jakieś. O, hoverboardy są za free, widzę. Chyba. Są jakieś hoverboardy. Można wygrać. Dwa hoverboardy są do zdobycia. <clears throat> No to jakieś takie rzeczy. Okej. Teleport za Robuxy. Wszystko zobaczyliśmy. Poza nowymi mapami, których jeszcze nie mam. Ale to pewnie zaraz zobaczymy. I 1000 za jedną taką skrzynkę. No okej. Rzucę tu dwa pety. Albo trzy nawet rzuciłem. Dobra, no to rzucę jeszcze jednego peta. Bo tu nie widzę gemów do zbijania. A to jest jakiś chest, ale to VIP chest. Okej, to ja nazbieram coiny. 15 tysięcy coinów i widzimy się za chwilę. Dobra, uzbierałem pieniądze, nawet więcej trochę, ale uzbierałem. Odblokujmy sobie następną krainę. I wracamy się. Od razu idę otworzyć nowe jajka. O, tu jeszcze jakieś coiny leżą. Jeszcze pety na gemy, żeby niszczyły. I tu macie opcję settings. Możecie użyć, żeby wszystkie pety naraz wysłać i jest OP. 15 tysięcy. Dobra. I na... No właśnie, to są hoverboardy. No właśnie. Ile jajek muszę otworzyć? 3 jajka otworzyłem do...
Ja sobie pootwieram. Ja sobie pootwieram te jajka i widzimy się za chwilę. Dobra, ja kończę ten odcinek. Ja w następnym odcinku trochę będę miał albo jedną krainę dalej, albo dwie. Więc to było na tyle. Koniec odcinka. Na razie.